Cześć, witamy Was po dłuższej przerwie na kanale Beauty Talks. Dziś porozmawiamy sobie o najczęstszych błędach w pielęgnacji skóry dojrzałej. Dzisiejszym partnerem odcinka jest też marka Aggie. Ja nazywam się Justyna Gałat, jestem kosmetologiem, a jest tutaj ze mną dzisiaj pani Joanna z kanału My 50+, która zada mi też kilka pytań dotyczących takiej właśnie pielęgnacji.
Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, dlatego że mam do Pani Justyny bardzo dużo różnych pytań. Jeżeli macie takie pytania albo chciałybyście skomentować nasz filmik, to z przyjemnością takie komentarze będziemy oczekiwali. A jeżeli filmik Wam się spodoba, to prosimy o łapkę w górę i o subskrypcję.
O skórze dojrzałej mówimy około 50 roku życia, dlatego ja dzisiaj również mam do Pani Joanny trochę pytań, dlatego że chciałabym zapytać właśnie o tę kondycję skóry, jak było też w Pani przypadku i rozwiać też trochę tych właśnie takich mitów na temat pielęgnacji, o tych właśnie błędach, które też bardzo często się pojawiają, ponieważ rzeczywiście taka skóra dojrzała jest często skórą dosyć suchą, skórą, która też wymaga zupełnie innej pielęgnacji i właśnie chciałam też zapytać, jak to tutaj było w Pani przypadku.
W moim przypadku było bardzo różnie. Z jednej strony myślę, że dzisiaj moja skóra pod oczami jest o wiele lepszej kondycji niż była na przykład 5 lat temu. Natomiast oczywiście skóra na twarzy przechodzi różne problemy. Przede wszystkim staje się bardziej sucha, widać małe zmarszczki pojawiające się w różnych dziwnych miejscach, na przykład wokół ust. Natomiast widzę, że też dobrze dobrana pielęgnacja wspomaga skórę i opóźnia efekty starzenia, a nawet może je zmniejszyć. No i właśnie moje pytanie, czy faktycznie jest tak, jak ja robiłam, czyli na przykład czy jest tak, że kremy warto dobierać takie, które mają składniki aktywne? Czy nie wystarczy, jeżeli krem napisany ma na przykład krem nawilżający, tłusty, półtłusty, czy powinniśmy tych składników aktywnych rzeczywiście szukać w kremach?
Więc zdecydowanie szukanie tych składników aktywnych ma ogromne znaczenie. Przede wszystkim szukajmy też ich odpowiedniej formy. To jest też bardzo ważne. Faktycznie na opakowaniach bardzo często też widzimy napis, że coś jest nawilżające, dociążające, czy też na przykład matujące. Natomiast tak naprawdę najbardziej istotny powinien być dla nas właśnie skład tego kosmetyku. Jest wiele produktów, po które ochoczo sięgamy, a tak naprawdę w ich działaniu nie ma i tutaj nie stoi tak naprawdę za nimi jakiś konkretny skład aktywny. Jest to najczęściej baza parafinowa i tak naprawdę tego składu aktywnego jest niewiele. I faktycznie raczej bym tej parafiny unikała. Ona faktycznie jest lubiana, bo bardzo często skóra dojrzała jest skórą suchą, w związku z czym faktycznie ten krem daje ten efekt okluzyjny, on hamuje nam parowanie tak naprawdę wody z tego naskórka, w związku z czym bardzo chętnie też mając skórę na przykład suchą, chętnie po nie sięgamy. Natomiast zdecydowanie stawiałabym tutaj na przykład na jakieś formy retinolu, witaminy C, Koenzym Q10, kolagen, czyli już składniki, które dają nam troszeczkę mocniejsze działanie w tej pielęgnacji.
A czy ma znaczenie też sposób aplikacji kosmetyków? Chodzi mi tutaj o to, że bardzo często nakładamy na przykład serum i już na to nie nakładamy niczego więcej. No i mówimy na przykład, to serum pod oczy kompletnie nie działa, bo ja go nakładam i nie widzę efektów. Czy takie serum, czy kosmetyki o lekkiej konsystencji, jak serum, emulsje na przykład, należy czymś jeszcze przykryć, stworzyć tę taką dodatkową warstwę?
Zdecydowanie warto byłoby stawiać na taką właśnie warstwę okluzyjną jeszcze po tej całej aktywnej pielęgnacji, zwłaszcza że to serum, o którym Pani wspomina, to jest często taka płynna formuła. One najczęściej mają taką formę żelową, bardzo, bardzo łagodną, w związku z czym my tak naprawdę tego kosmetyku możemy użyć w zasadzie niewiele, bo jest to bardzo aktywny skład, to stężenie produktu aktywnego jest najczęściej dużo większe. Domykając sobie ten krem, właśnie hamujemy to parowanie nie tylko wody, ale też dajemy takie pełne spektrum działania tym kosmetykom. No i właśnie możemy też liczyć na dużo lepsze działanie, na przykład właśnie w przypadku tej skóry pod oczami, czy tak naprawdę na całej twarzy, szyi i dekolcie, bo o tym też należy pamiętać, że o skórę zawsze dbamy całościowo, nie poprzestajemy tylko na właśnie okolicy na przykład brody, żuchwy, tylko tutaj staramy się wszystko przesuwać też dużo niżej.
I chciałam też przy okazji dopytać jeszcze, ponieważ wiem, że są też takie sytuacje, kiedy kobiety dojrzałe mówią albo piszą na przykład mam 50 lat, no i nie będę stosowała kremu 70 na przykład plus albo 60 plus, no bo skóra się rozleniwi, nie będzie potem ten krem działał. Czy to jest prawda?
Przede wszystkim ten wiek na opakowaniach jest bardzo często umowny. My często nawet właśnie na tej naszej marce Aggie mamy napisane te 50+, aczkolwiek tak naprawdę spokojnie mogą sięgać po te produkty również osoby poniżej tego wieku, ze względu na to, że tak naprawdę no właśnie skóra, która wchodzi już w ten etap dojrzewania, zachodzą pewne zmiany hormonalne, to też właśnie ma bezpośrednie przełożenie na tę właśnie zwiększoną suchość, jakieś drobne widoczne zmarszczki. I faktycznie tymi kosmetykami absolutnie nie rozleniwimy tej skóry. I bardzo też często im wyższy ten wiek na opakowaniu, to tak naprawdę tym mocniejsze jest działanie tego kosmetyku. Na pewno to, na co bym zwróciła uwagę, to jest właśnie sposób aplikacji tego produktu, czyli staramy się robić to delikatnie, w opozycji tak naprawdę do tego, co jeszcze parę lat temu tutaj było proponowane, czyli mocne oczyszczanie, mocne też traktowanie tej skóry, przecieranie ręcznikami do takiego przekrwienia. W tym przypadku zdecydowanie bym od tego odeszła, by delikatnie wklepywać ten krem. Można też zastosować jakieś delikatne ruchy masażu, na takich formułach bardziej olejowych, właśnie jakieś przemasowanie tej skóry. No i przede wszystkim pod oczami wklepujemy najlepiej tym serdecznym palcem, że faktycznie tutaj mając najmniej tej siły, nie ryzykujemy rozciągania tej wrażliwej skóry.
My też trochę przyzwyczaiłyśmy się do takich sposobów pielęgnacji skóry z wcześniejszych lat naszej młodości. Na przykład pamiętam, że był taki proponowany zabieg, nazywał się pocałunek na dobranoc. Polegał na tym, że zalecano w gorącej wodzie namoczyć ręcznik, potem przyłożyć go na skórę, no i poczekać, aż ostygnie, czyli tego absolutnie nie robimy. Tak samo nie mówiło się wcześniej o stosowaniu filtrów. No i właśnie, mam do Pani pytanie, czy filtry na twarz stosujemy w codziennej pielęgnacji, czy też wystarczy wtedy, kiedy jest lato, jest gorąco, albo na przykład świeci słońce bardzo mocno, albo na przykład mamy kurację retinolową, a w pozostałe dni to możemy tak sobie odpuścić.
Przede wszystkim ja zachęcam zawsze do stosowania tego filtra przez cały rok. Nie musi być to filtr tak bardzo wysoki, jak właśnie w przypadku pielęgnacji letniej, czy tej wspomnianej terapii retinolowej, tej kuracji retinolowej. Zdecydowanie możemy sięgnąć tam po dużo mniejszą ochronę, ale warto, żeby ona jednak była. Bardzo często też mówi się, że ten filtr, czy też krem z filtrem, to jest tak naprawdę najlepszy krem przeciwzmarszczkowy i najlepszy też krem, który przeciwdziała właśnie starzeniu tej skóry, dlatego że promieniowanie występuje tak naprawdę niezależnie od pogody. To niestety nie jest tak, że tylko i wyłącznie latem, co bardzo często kojarzymy właśnie nawet z tym, że te kremy z filtrem często po prostu pojawiają się wtedy na półkach w sklepach. Tylko wtedy to promieniowanie na nas oddziałuje. Absolutnie nie. Jesteśmy poddawani mu przez cały rok. No i też tym samym naraża nas to niestety na to przyspieszone fotostarzenie, przebarwienia, niszczenie tej naszej skóry. W związku z tym zawsze lepiej zapobiegać niż leczyć, no i starać się właśnie dbać jednak o tą ochronę przez cały rok.
A czy wystarczy stosować tylko dobrze dobrane kremy, czy na przykład mają znaczenie też jakieś masaże, jakieś takie mikrozabiegi, czy one też faktycznie poprawiają kondycję skóry?
Zdecydowanie poprawiają i ja bardzo też się cieszę, że te masaże, jakieś ćwiczenia twarzy wchodzą tak naprawdę szturmem ostatnio do kosmetologii, do pielęgnacji. Fajnie, że możemy też przeprowadzać te masaże w domu, że już jednak też widzimy, że nie tylko w gabinecie, a sama w nim pracuję na co dzień, możemy o tę skórę dbać, ale naprawdę ta pielęgnacja domowa i też właśnie to ćwiczenie tej naszej skóry, w zasadzie i tych mięśni przede wszystkim w domu, ma ogromne znaczenie. Jak najbardziej możemy, oczywiście jest to dłuższy proces, ale bardzo dobrze wypracować sobie pewne zmiany i opóźnić też ten proces starzenia. Możemy rozluźniać te mięśnie. Bardzo często też, kiedy rozmawiam na co dzień właśnie z podopiecznymi w gabinecie, no słyszę, że ktoś nie chce stosować toksyny botulinowej. Staramy się już jednak odchodzić też często od tego takiego bardzo sztucznego wyglądu. Oczywiście wszystko można robić w granicach rozsądku, ale no niewątpliwie często kojarzymy to już jednak z tym przerysowanym efektem, a naprawdę w domu możemy o to fantastycznie zadbać i te masaże bardzo, bardzo polecam. Również właśnie kamieniami, czy też tutaj gua sha, to naprawdę daje super efekty, aczkolwiek trzeba na nie chwilę dłużej poczekać.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy na przykład kiedy zadbamy generalnie mówiąc w ogóle o kondycję hormonalną naszego organizmu, czy zajmiemy się nim całościowo, czy rzeczywiście w dojrzałym wieku wpłynie to na kondycję skóry?
Zdecydowanie takie stałe kontrolowanie, tak naprawdę niezależnie od wieku tej naszej gospodarki hormonalnej, ma duże znaczenie i zawsze na pewno Pani też niejednokrotnie spotkała się z tym, że kiedy coś działo się w tym organizmie, coś podupadło, coś tutaj pojawiło się w badaniach, tak naprawdę automatycznie było też przełożone na kondycję naszej skóry. W związku z tym, no niewątpliwie tutaj w przypadku takich bardzo mocno odczuwalnych zmian, ta hormonalna terapia zastępcza w przypadku właśnie zmian związanych z menopauzą również potrafi dać dobre efekty. Wpływa między innymi na właśnie zmniejszenie tego takiego nieprzyjemnego uczucia suchości na skórze. Aczkolwiek tak naprawdę tutaj pamiętajmy też o pracy naszej tarczycy, gospodarki cukrowej i tak dalej, czyli szeregu rzeczy, tak aby faktycznie trzymając ten nasz organizm w ryzach, pamiętać też, że faktycznie to wszystko jest ściśle z tą skórą powiązane. Także ma to duże znaczenie i rzeczywiście tutaj w przypadku też tych zmian związanych właśnie z dojrzewaniem warto jest o to dbać jak najbardziej, ale pamiętajmy też tak naprawdę o tym przez cały czas.
To może jeszcze na koniec spróbujmy tak podsumować cały odcinek, wymienić te błędy, które mogą wystąpić w pielęgnacji skóry dojrzałej.
Przede wszystkim podsumowując, pamiętajmy przez cały rok o fotoochronie, jest to bardzo ważne, o łagodnej pielęgnacji, oczywiście regularnych masażach, złuszczaniu tej skóry i naprawdę dobrze skoncentrowanych produktach z dobrym składem aktywnym.
I to wszystko spowoduje, że będziemy nadal cały czas piękne, niezależnie od wieku.
Bardzo Wam dziękujemy za uwagę. Oczywiście zachęcam Was też do zostawiania nam lajków, komentarzy, zadawania tam też pytań. No i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Zapraszamy.